Na
18 września 2024 roku podczas konferencji prasowej w Jeleniej Górze minister Siemoniak zapewniał druhów OSP, że rząd zapewni pomoc w odbudowie zniszczonej przez powódź infrastruktury, czy też zakupie sprzętu potrzebnego do ratowania życia i zdrowia mieszkańców.
Ważnym elementem odbudowy infrastruktury będzie to, żeby odbudować infrastrukturę OSP. To jest dla nas oczywiste. No to jest w interesie tego, żeby potem ta OSP, gdy będzie potrzebna, dobrze działała, więc z pewnością przygotujemy taki program odbudowy i to usuwanie skutków klęsk żywiołowych jest na to budżet w MSWiA obejmie z pewnością też to, co jest w dyspozycji strażaków ochotników.
Niestety 9 miesięcy po tej wypowiedzi pomocy nie mogą doczekać się druhowie z OSP Łomnica, którym powódź zniszczyła remizę.
Sytuacja wygląda tak, jak widać. Cały czas nie mamy miejsca, żeby działać, żeby prowadzić działania ratowniczo-gaśnicze. Strażacy ubierają się, przyjeżdżają do działań, ubierają się na zewnątrz. Trwa remont w remizie w naszej strażnicy. No i cały czas oczekujemy na tą obietnicę, która padła w Jeleniej Górze. No, obietnica z ust ministra, można powiedzieć MSWiA i ministra infrastruktury, który obiecał, że nie zostaną ochotnicze straże pożarne poszkodowane w powodzi bez programów i bez pomocy. My cały czas jesteśmy w gotowości bojowej. Codziennie wyprowadzamy wozy i one stoją, prowadzimy tutaj remont strażnicy. No ale nie ukrywamy, że gdzieś tam łódź ratownicza jest 30 metrów od remizy w prywatnym garażu. Kład stacjonuje również w prywatnym lokalu.
W czasie prowadzenia akcji ratowniczych podczas powodzi stracili również jeden z samochodów.
Straciliśmy samochód lekki Volkswagen T4. No, na dzień dzisiejszy mamy jeszcze przez 3 miesiące w wypożyczeniu samochód ze Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP, no ale za 3 miesiące ten samochód musimy zwrócić i zarówno młodzieżowe drużyny pożarnicze nie będą miały czym jeździć, ale też nie będziemy mieli czym, że tak powiem, transportować sprzętu, łodzi ratunkowej czy chociażby kłada ratunkowego do działań leśnych.
Strażakom ochotnikom brakuje również nowego sprzętu.
Po prostu sprzęt został mocno, mocno zużyty, bo tyle działań, które myśmy obsłużyli od 15 września do praktycznie do 2 czy 3 listopada, no to niestety i umundurowanie, i sprzęt typu pompy, typu węże, no został w znacznym stopniu zużyty. Nie było czasu na bieżące naprawy, remonty, po prostu było tyle zdarzeń, że musieliśmy na tym sprzęcie pracować, co mamy i niestety No, został mocno zużyty.
Obecnie starają się pozyskać środki na przeprowadzenie remontu, jednak są one niewystarczające.
Prace się nie kończą praktycznie. No, jedną część remizy wyremontowaliśmy, tą część taką socjalną, salę konferencyjną. No, biuro jest jeszcze i toalety no, w opłakanym stanie, tam wilgoć wychodzi, widzieliśmy to. No, a w tym momencie remontujemy boksy garażowe, no i potrzebujemy znaczne środki publiczne, bo mówimy o tych dofinansowaniach z różnych fundacji, Polskiej Akcji Humanitarnej, Narodowego Instytutu Wolności, dotacji Urzędu Gminy, Mysłakowice lokalnych tutaj przedsiębiorców, ale to są wszystko prace doraźne, tak jak widać. My potrzebujemy środków, które pozwolą nam na realizowanie prawdziwej inwestycji. Poprzez gminę i Urząd Gminy wnioskowaliśmy, bo tu ten obiekt posiada protokół popowodziowy, tu były inspekcje różnego rodzaju, nadzory budowlane, komisje i my cały czas oczekiwaliśmy, że program zostanie uruchomiony, program z jakiegoś funduszu państwowego. Natomiast na dzień dzisiejszy apelujemy do wojewody, do marszałka województwa, do władz centralnych o wsparcie tu Ochotniczej Straży Pożarnej w Łomnicy, no bo jesteśmy jedną z kilku, no kilka jednostek zostało zalanych podczas powodzi i my liczylibyśmy na wsparcie.
Część prac wykonują sami strażacy.
I strażacy bardzo wnoszą dużo, bo mamy chłopaków budowlańców, skuwają, robią, pomagają, ale to wszystko jeszcze się opiera na materiałach, na pieniądzach, które są niezbędne w tym momencie.
Żeby przywrócić remizę do stanu użytkowania, druhowie potrzebują kilkaset tysięcy złotych.
Nie mówimy o milionach, ale mówimy o kwocie rzędu 300-400 tysięcy złotych, żebyśmy mogli tutaj godnie funkcjonować, żeby wejść, żeby zakupić meble, szatnie.
Pomimo utrudnień druhowie z OSP Łomnica utrzymują gotowość bojową.
W tamtym roku było to ponad 200 wyjazdów, w tym roku już mamy ponad 70 wyjazdów do działań. No i tu też chciałbym, jeżeli będą mnie słuchać ważne osoby, przypomnieć, że my jesteśmy jako jedną z pierwszych jednostek włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. W 1995 roku nasz naczelnik tutaj obecny podpisał z komendantem głównym wtedy jeszcze akces do tego systemu. No i od tego czasu cały czas aktywnie działamy i pomagamy ludziom na terenie powiatu i kraju.
Niestety po raz kolejny można powiedzieć, że nikt nie da ci tyle, co obieca polityk.
Ważnym elementem odbudowy infrastruktury będzie to, żeby odbudować infrastrukturę OSP. To jest dla nas oczywiste.